Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Podaj symbol pierwiastka chemicznego, w którym ładunek jądra atomowego wynosi plus 16. Plus 16 to jest oczywiście ilość protonów, czyli mamy 16 protonów, a to jest liczba atomowa, czyli Z. Zatem szukamy pierwiastka, który w tym miejscu na układzie okresowym pierwiastków chemicznych ma 16. I 16 w tym miejscu ma siarka, czyli podaj symbol pierwiastka chemicznego. Tym symbolem jest S. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.